Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekier, ze mną Paweł Bomba. Jak się czujesz po dwóch latach niebycia tutaj?
Siemanko. Cudownie.
Tak? A dużo się pozmieniało?
No nie no, się nie?
Ale na lepsze czy na gorsze? Się popierdoliło.
Nie wiem, jak się, jak się to na gorsze, nie, nie, nie.
Nie, wiesz, no czasami się można na lepsze, nie?
Nie no, nie, jeszcze mi się nic nie po w życiu na lepsze, jak mi się to zawsze najgorsze.
To jest na gorsze.
<laughs> Tak.
No dobra, ale jest, jak teraz wszedłeś w ten świat, to masz takie coś, o kurwa, jak to się serio mocno pozmieniało, czy jednak nie, nie aż tak?
Mm, nie no. Nie jest źle, kurwa, nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej, no trzeba to trochę pociągnąć w dobrą stronę. Eee, wziąć, zrobić parę takich gal z fajną kartą walk w postaci takich osób jak ja, Ferrari, Marcin Najman.
O, do Ferrariego chcesz wskrzesić.
Wskrzesimy go, wskrzesimy go, no i to...
Nie, niedługo.
Przypomnij, wspomnijcie moje słowa, wspomnijcie moje słowa.
No dobra, ale ty widać, że ty musisz się trochę rozgrzać, nie? Bo wszedłeś taki troszeczkę nie, nie naoliwiony tutaj, nie? Te pierwsze takie...
No tak, no szybko to wszystko, wiesz, ja nie zdążyłem nawet, kurde, polecieć na wakacje po poprzednim tym od razu.
Czy byłeś teraz na wakacjach? To długi czas, nie?
A jebnę cię zaraz, nie bądź taki mądry.
<laughs>
Eee, po ostatnim to sobie leciałem od razu do Hiszpanii, tam sobie odpocząłem, eee, wróciłem, było całkiem inaczej.
Mm.
Potrzebuję takiego weekendowego break-upa, żeby sobie gdzieś polecieć i, i, i odpocząć.
Okresu, nie? Aha. No od razu do roboty przyszedł, przyszedłeś, nie?
No tak, ja przecież, kurwa, ja przecież nie jestem czarny, kurwa, żeby tak zapierdalać.
Ile, ile ty byłeś? Tydzień?
<laughs>
No dobra, a czemu z Marcinem zamiast y, tak fajnie jak na...
Nie śpimy, w pracy jesteśmy, tak? <laughs>
Czemu z Marcinem już są takie relacje mega śmieszne? Już nie takie jak... Bo Klaucie było... I nie, ale było...
Miało być, mają być śmieszne.
Klaucie było i zabawniej, i trochę tak właśnie...
No bo Najman się, kurwa, przestał do mnie spinać. Najman, widzisz, no kurwa, to jest to. Wyszedłem i kurwa moi wszyscy, kurwa, hejterzy zostali moimi fanami. E, potrzebuję nowych hejterów. No bo Marcin teraz już, zobacz, no, wtedy na początku jak mu cisnąłem, to już Marcin nie wytrzymywał i rzucał się.
To
To rzucił mi się raz w nogi, to chciał...
włosy mu się jeżyły.
Tak, wkurwiał się, nie? Ten włos, włos, jeden włos mu się, wiesz, je, je, jeżył na głowie. A teraz Najman jako, kurwa, że z hejtera został moim fanem, to już nawet, kurwa, nieważne co bym mówił, kurwa, mówię, że jest człowiek penis, to już mi nie wchodzi w te nogi, <laughs> no i się nie rzuca.
Już ma, ma luz z tym już Marcin, tak?
Już, już, już lubię, jak go tam kąsam, wiesz, człowiek penis, on lubi, mówi, tak, to ja, mówi, tak, to ja, wpadnę później, wiesz.
Uśmiecha się. No dobra, ale jak dzisiaj na panelu miałeś i koziołka, który cię zaczepiał, co o nim myślisz?
<laughs>
Bo to jest też no, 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 nowa mocna postać.
A ja nie, nie znam gościa, no, no matołek jakiś, no.
A coś tam cię podstrzypywał chyba, nie?
No próbował, próbował, no bo każdy próbuje podszczypać tam, gdzie blask błyszczy. Każdy chce trochę tego blasku, nie?
No dobra, dobra. No dobra, ale Natan ma teraz blask, a i tak cię szczypie.
No bo Jeden blask z drugim blaskiem potęguje.
No dobra, bo ty, jak Natan zaczy-, jak ty byłeś, to jeszcze Natan nie był taki mocny, nie?
No nie, nie.
Jak, jakiego tego pamiętasz Natana?
No ja go pamiętam takiego, że go Szeliga wyzywał na konferencji tam takiego.
Ja-, jaki on był? Aha, aha, wtedy, wtedy, dobra, dobra, to wtedy dostał plaskacza od niego i, i z jednej ręki, okej.
Co go tak, tak. Tak, no.
No dobra, ale jak teraz patrzysz na Natana i, i widzisz go jako no, największą gwiazdę tutaj frików, no bo tak to trzeba powiedzieć.
<laughs> Tak, kurwa, to jest z kim ty rozmawiasz? Największą gwiazdą jestem ja.
Tak, no to czy no, by, byłeś do, mega dobrze zapowiadającą się osobą, no ale potem...
Dobra, kończymy tą rozmowę. Byłeś, powiedział.
No dobra, ale jak patrzysz na Natana teraz, nie, to to widzisz, że no, no jest mocnym zawodnikiem? I że jest najba-, najbardziej...
Tak, zama- zamawiam samochód i żegnamy reklamę.
Dobra, zaraz jeszcze, jeszcze zaraz zamówisz.
No, słyszę.
Słyszysz? Bo miałeś mieć też program z Natanem i Natan powiedział, że ty się przestraszyłeś, że dzwoniłeś do federacji, żeby, żeby tego nie robić. O co tam chodziło? Że wiadomo, że, że to, co mówi Natan, trzeba weryfikować i to, i to, i to w, kil-, w kilku źródłach.
Co kurwa? Że co ja się czego się bałem?
No, że się przestraszyłeś go niby.
Czego kurwa? Kiedy?
No nie, że on ma jakieś tematy na ciebie, że się, że dzwoniłeś, że...
Co wy kurwa to chujałeś czy o co chodzi?
No, Natan mówił mi, że dzwoniłeś do federacji, że jak on będzie poruszał pewne tematy, to w ogóle nie będziesz... Że w ogóle nie będziesz brał udziału w programach i tak dalej.
Co, o czym ty do mnie rozmawiasz?
No tak, no tak mi mówił, no przecież tego nie wymyśliłem.
No co ty wariowałeś?
No tak mi powiedział.
No, no chujałeś, killer.
No czemu tak gada? Bo dlatego, dlatego weryfikuję to u źródła, znaczy u źródła, no, u drugiego źródła, nie?
No to masz, no zweryfikowane. No nie no. Nie no, koło chuja mi tam...
No no, to miałoby coś dla ciebie takiego, żeby, żeby cię to mogło wkurzyć, zmielić, czy, czy nie? To ja pytam, no to odpowiadaj, jak pytam, że mam luz z tym, nie?
Nie no co, na mnie? Jak ja jestem kurwa do rany przyłóż, kurwa.
Krystalicznie, krystalicznie czystą, krystalicznie czystą postacią.
Jestem czysty jak łza, do rany przyłóż. Normalnie kurwa człowiek orkiestra.
Dobra, to jeszcze powiedz, jak chcesz Ferrariego przewrócić, bo on teraz jest kasyniarzem, on teraz wam średnio tutaj chyba pasuje do tego świata. Jak, i czemu ty chcesz tych starych ludzi?
Chwała i splendor go tu przyciągnie. A poza tym jak nie, to spuszczę mu w pierdol poza galą.
No ale dobra, to już y, jeszcze abstrahując i od y, Ferrariego, i od, i od Najmana, to ty z Marconiem, jakbyście się serio tak mocno pokłócili i wywalili na siebie jakieś tam y, tematy, to to mogłaby być jedna z ciekawszych walk we frikach.
Ja z... A czy ty widziałeś, żebym kiedykolwiek z kimkolwiek na jakiejkolwiek federa- konferencji prał brudy i wyciągał jakieś brudy?
Tak, jeden, jeden brud chciałeś, ale to była podpucha, to była podpucha.
Z kim? A, nie.
Pamiętasz, no. Nie pamiętasz? Że dziewczyna, że, że uderzył, że uderzyłeś dziewczynę, pamiętasz?
A to nie, no to...
No sam brud na siebie dawałeś, wiem to.
To ja dałem, no to nie, no to ja nie chciałem wyciągać brudów, tylko pra, pra oszołomowi, który, który miał nie wyciągać brudów, dałem brud na siebie i on wyciągnął, ale nie wiedział, że to nie byłem ja, <laughs> kurwa.
No tak, no, no ja pamiętam, no. No trochę wyciągałeś, no. S- swój. <laughs> Ja pociągnął. No to było, to było śmieszne. To, to jeszcze Heilig był, nie?
To Heilig, kurwa, i to były, kurwa, piękne akcje stylu Pawła Bomby.
Ej, ale to było mocne zagranie wtedy. Wtedy miałeś w tej, w, w tej czapce chyba byłeś, nie? Tej, tej Goldfinger chyba też, nie?
Z diamentem. Tak, z Goldfingera, no, wbijajcie sobie, fajne.
Dobra, to jeszcze jak teraz patrzysz na, na te... No dzisiaj był taki dosyć mocny palat, ten ostatni.
To kto cię tam najbardziej denerwował? No bo wiadomo, że jest Marcin, jest, jest Paweł Jóźwiak.
Nikt nie, nikt nie. Nie, nie, nie denerwowali mnie dzisiaj. Nikt mnie nie zdenerwował.
Sami przyjaciele. Nawet Natan Marcoń.
Tak, sami kumple. Tak.
No, moim zdaniem te friki to już się kończą, jak tak będzie to wszystko wyglądało dalej, że...
No dlatego mówię, trzeba ściągnąć, zrobić lepszą kartę. Teraz
To jak, jak, jaka lepsza karta według Pawła Bomby?
według Pawła Bomby na tej karcie jestem ja, na tej karcie jest Najman, na tej karcie jest Ferrari, na tej karcie jest Natan, na tej karcie jest Zombiak, na tej karcie jest e, e, Polak.
Tak.
Tu mamy kurwa ósmą osobę. Na tej karcie jest e, jakaś fajna dupa. E, Lexi na przykład to. E, mm, no z inną fajną dupą. <laughs> Ale nie, nie, ale nie z Natsu, bo to się już przejadło.
Okej. No tak.
Chociaż Natsu może być się z inną fajną dupą.
Na co zawsze, znaczy, na co zawsze może być chyba, nie?
Tak, no Natsu też jest, Natsu też jest w bandzie fajnych dup.
No, no to jest...
<laughs> No tak, no. Eee, no. Więc e, z inną fajną dupą i, i hej.
I tyle.
No tak, i kurwa ma sposób na co sukces.
No ale jakich pozostawiasz? Dobra. A, a, a jakich, jakich pozostawiasz?
Dawaj ostatnie pytanie, no. Co?
Kto z kim się ma bić tam?
Ja z Ferrari.
No.
Najman z Murańskim rewanż. O, to też by było dobre.
No byłoby dobrze.
No. Konferencje by się sprzedały, wszystko byłoby dobre.
No to Paweł, Paweł Bomba na, Paweł Bomba na Włodarza, trzymaj się.